W trzecią niedzielę Adwentu słyszymy o świętym Janie Chrzcicielu. Tym razem nie jest on już tym odważnym heroldem głoszącym Słowo Boże na pustyni judzkiej, ale za to głoszenie został uwięziony i przebywając w więzieniu przeżywa trudne chwile. Jest to sytuacja, która powoduje jego załamanie, rozgoryczenie. Stamtąd kieruje do Jezusa dramatyczne pytanie. Czy Ty jesteś tym, na którego czekamy, czy też innego mamy oczekiwać? Myślę, że to pytanie stawia Panu Bogu każdy z nas, kiedy przeżywa pewne rozczarowanie, jakiś kryzys, przygnębienie, smutek. Wydaje mi się, że ludzie naszego pokolenia są często znużeni, zmęczeni oczekiwaniem na poprawę swojego życia, może zmęczeni swoją relacją do Pana Boga, swoim ciągłym wołaniem. Niektórzy ludzie zmęczyli się w ogóle religijnością, nie chcą żadnego odniesienia do Boga w swoim życiu. Religia staje się dla nich opowieścią mityczną, zbiorem znaków i symboli, których oni już dzisiaj nie umieją odczytać. I Ewangelia dzisiejsza mówi o tym, że to sytuacja normalna, że każdy, nawet najsilniejszy człowiek musi przejść przez próbę, musi zmierzyć się z sytuacjami, które stają się poważnym wyzwaniem.